Aniołem, Mi voz se ha Hasta el sentido la hablar Con solo escucharte, con solo mirarte El amor vuelve a empezar Eres tú que puede tocar este corazón No hay nadie más que tú jak Odcinek 112 i wyjeżdża z tobą, bo się boi, że odbiorę jej dziecko. Zrobiłbyś to? Dobrze wiesz, że nie. Powiedziałeś jej, że to uczynisz W przypływie złości Przez zazdrość? Nieważne To teraz nie ma znaczenia Czego chcesz odmarić uj, skoro mieszkasz z kobietą, która dla ciebie popełniła morderstwo? Proszę, nie używaj tego argumentu Jak poznałeś Blankę? Co wiesz o jej przeszłości? Jestem twoją siostrą, Iwet. Nie mam żadnej siostry o imieniu Iwet. Czyżbyś zapomniała? Nie wierzę. Wiem, że podszywasz się pode mnie. Nie wiem o czym pani mówi, ani o co pani chodzi. Blanko. Jeśli masz kłopoty, chętnie ci pomogę. Kim pani jest i czego chce? Jestem twoją siostrą wet. Niczego nie chcę. Pragnę tylko ci pomóc. pomóc. W czym? Właściciel domu, w którym mieszkasz, obiecał, że cię poślubi, jeśli zabijesz jego żonę. Ale on cię oszukuje, zadrwił z ciebie. Nieprawda. Nigdy cię nie poślubi. Wykorzystał cię. Okłamał. Robi z tobą co chce, ale nie dotrzyma słowa. Pamiętaj, że jestem z tobą i wiem o wszystkim. Co się dzieje z Blanką? Mówiła dziwne rzeczy o swojej chorobie. Zająłem się nią i wiem, że mogę ją wyleczyć. Powiedziała, że skaleczyła się szkłem. Tak. Ktoś to widział? Skąd wiesz, że to prawda? Czego się boisz? Kiedy tobą zawładnę, zrobisz wszystko, co chcę. Przygotuj się, bo znowu zniewolę twoje ciało. Juan Miguel drogo zapłaci za to, że cierpisz przez niego. Dość. Ty nie istniejesz. To podły żart. Kim jesteś? Dlaczego mi to robisz? Żeby uratować cię od śmierci. Śmierci? Może nie wiesz, ale Juan Miguel pozbędzie się ciebie. Chce cię usunąć, zabić bez litości. Pokaż mu, że nie może z ciebie drwić. Oszaleję. Nie chcę. Powtórzę pytanie. Skąd wiesz, że Blanka skaleczyła się szkłem? A może w inny sposób? Dlaczego pytasz? Co ci obchodzi Blanka? Podejrzewam, że przyszedłem rozmawiać o Mariciuj, nie o Blance. Ale widzę, że nie dojdziemy do porozumienia. Szkoda czasu. Miłego dnia. Blanka bardzo przeżyła Twój telefon. Jak zareagowała? Odłożyła słuchawkę i rozpoczliwie wołała Balbinę. Mówiłam, że oszaleje. Już są pierwsze efekty. I o to nam chodzi. Gdy stanie się agresywna, Juan Miguel zrozumie, że nie zdoła jej wyleczyć. Świetnie. Znowu? Po co przyszedłeś? Zobaczyć, czy naprawdę wyjeżdżasz? Jutro. Nie wyjeżdżaj. Nie zabieraj dziecka. Błagam cię. I jakie słodkie dziecko! W dodatku to synek Mariciui i mój wnuk, o którym nawet nie marzyłam. Przyszedł na świat i zasługuje na miłość wszystkich, którzy go otaczają, a zwłaszcza rodziny. Na pani miejscu bym się nie udziła. Nie sposób przekonać Mariciui, żeby nie wyjeżdżała. Nie tracę nadziei. Przekonam córkę, by zamieszkała z nami. Kiedyś zrozumie, że zostawiłam ją w rękach ojca Anselma, bo byłam pewna, że umrę i chciałam jej zapewnić opiekę. Rozumiem. A ojciec zaniósł ją do sióstr, ale dziewczyna nie wytrzymała u nich. Uciekła i włóczyła się po ulicach, aż znalazłam ją zagubioną i zapłakaną. I pokochałam jak córkę. Będę ci wdzięczna do końca życia. Wiem, jak ją pokochałaś. I dlatego tylko ty możesz ją przekonać, żeby została. Mariciu już podjęła decyzję. I nie zmieni zdania. Powiedziała nawet, że poślubi właściciela haciendy, który jest w niej zakochany. A co ze mną? Zostanę bez córki i bez wnuka? Boże, nigdy już ich nie zobaczę? Wyjeżdżasz ze strachu, a nie z miłości. Jestem pewien, że nie kochasz Omara, bo tylko mnie możesz kochać. Głęboko w to wierzę.

Proszę się uspokoić. Może wkrótce znowu się zobaczycie. Nikt nie wie, co będzie. I może pani nas odwiedzać w Hacjendzie. Będzie pani mile widziana. Nie będę szczęśliwa, dopóki i mi nie wybaczy. Zwłaszcza teraz, kiedy odbiera mi wnuczka. A ja jestem pewna, że Bóg zesłał go, by nas połączyć. Jeśli tak się nie stanie, moje życie utraci sens. Proszę tak nie mówić. Nie będę mogła żyć bez tego aniołka. Za późno. Wszystko się zmieniło. Wiem, że los, który nas połączył, teraz chce nas rozdzielić. Ile już razy mieliśmy być razem? Ale zawsze rodzą się jakieś wątpliwości, i pojawiają się ludzie, którzy nas od siebie odciągają. Nie obwiniaj innych, to zbyt proste. Wiem, ale ciągle popadamy w tarapaty. Zapomnijmy na chwilę o przeszłości, pomówmy o chwili obecnej. Bądźmy szczerzy. Porozmawiajmy spokojnie, nie kierując się zazdrością i nieufnością, patrząc sobie w oczy.